Jak wpływa promieniowanie jonizujące na nasze zdrowie? Dawkę pochłoniętego promieniowania mierzy się w siwertach. Znaczek SV, duże S, małe v. Co jest ważne? Wokół nas stykamy się na co dzień z dawką promieniowania jonizującego. Jest to tak zwane promieniowanie naturalne. Ziemia, powietrze, drugi człowiek, drzewa wysyłają promieniowanie jonizujące, ale w dawkach, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Jest to rzędu 2-3 milisiewertów. Jak na tym tle przedstawia się na przykład badanie, na przykład zdjęcie rentgenowskie. Znalazłem, że rentgen zęba to dawkę wtedy otrzymamy 0,005 milisiewerta, czyli bardzo mało. Na przykład jak pójdziemy na tomograf, to dawkę promieniowania w zależności od długości badania, obszaru badania jest w granicach od 1 do 5 milisiewertów. Czyli jak widać, badania promieniowaniami jonizującymi nie są dla nas niebezpieczne, jeśli oczywiście tych badań nie będziemy przeprowadzać zbyt często, a raczej takich badań na co dzień nie mamy. Ale oczywiście może być tak, że kontakt z promieniowaniem jonizującym będzie niebezpieczny. Niebezpieczny.
Kontakt. Albo podczas awarii na przykład urządzenia jądrowego, w czasie, nie daj Boże, uderzenia jądrowego. Wokół nas są też pierwiastki promieniotwórcze i one są oznaczone zawsze takim znaczkiem. I należy unikać takich substancji, które są oznaczone takim znaczkiem. To są substancje promieniotwórcze. Unikamy takich. Co może nam grozić, jeśli będziemy mieli długotrwały kontakt z substancją promieniotwórczą albo sytuacją promieniotwórczą? Przede wszystkim grozi nam choroba popromienna, białaczka. Białaczka, a w sytuacjach skrajnych śmierć. Kropka. Na koniec tego ciekawego tematu wpływ promieniowania na materię i organizmy warto by zwrócić uwagę, że mamy duże korzyści z promieniowania jądrowego. Mamy w medycynie ogromny dział diagnostyki, radioterapii czy sterylizacji. W energetyce produkcja energii elektrycznych w elektrowniach jądrowych, a teraz nawet tworzy się technologia małych reaktorów jądrowych, które by na przykład zasilały tylko miasto, miasteczko czy wieś. Mamy w przemyśle kontrolę jakości, prześwietlanie spoin. Mamy w rolnictwie tworzenie mutagenów roślinnych, tworzenie odpornych roślin, wydłużanie trwałości produktów, a w badaniach naukowych słynne datowanie izotopowe, na przykład w archeologii czy w badaniach biologicznych. Przedstawiając te korzyści z promieniowania jądrowego, poprosiłem sztuczną inteligencję czata GPT, żeby mi stworzył mapę myśli czy obraz przedstawiający korzyści z promieniowania jądrowego. Oto co mi zaproponował. Za pierwszym razem poprosiłem sztuczną inteligencję, żeby mi zrobiła właśnie graf, obrazek przedstawiający korzyści z promieniowania jądrowego i wyszło jej coś takiego, trochę po polsku, trochę po angielsku. No to poprosiłem czata GPT, żeby mi zrobił po coś podobnego, tylko po polsku. No i wyszło mu coś takiego. Jeśli się Wam to podoba, możecie to wykorzystać gdzieś na lekcji zawsze. Windows Shift S można wyciąć i sobie gdzieś tam wkleić.
Ale jak dla mnie za bardzo to czytelne nie jest. Aczkolwiek prezentuje się graficznie całkiem ciekawie. A może Ci się przyda do lekcji wkleić coś takiego do zeszytu i zaszpanować nauczycielowi, że to zrobiła sztuczna inteligencja. Jak chcesz. Jak Ci się podoba tylko tekst, korzystaj z tekstu. A jak Ci się podobają obrazki, też korzystaj. Na dzisiaj to było wszystko. Dziękuję pięknie, do zobaczenia.